Dzisiaj będziemy zawężać rodzinę, czyli przygotowywać gniazdo do zimowania. Wyjmiemy podkarmiaczki i będziemy, i sprawdzimy ilość pszczół w rodzinie. Dostosujemy wielkość gniazda, czyli ilość ramek do potrzeb zimowania. I tak najpierw wyjmujemy podkarmiaczkę. Bardzo leciutko nam wychodzi. Wyjmiemy kapkie. Chociaż pszczoły są dzisiaj bardzo spokojne, jest ładna pogoda, mamy w okolicach dwudziestu stopni, więc powinno być fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ramek to chyba trochę za dużo jak na, na tę ilość pszczoły w tej, w tym ulu. Ta ramka. O, na tej ramce, jak widzicie, pszczoły jeszcze nawet noszą pokarm świeży, bo podkarmialiśmy je półtora tygodnia temu i one w dalszym ciągu jeszcze mają odkryte komórki, a to jest bardzo mało prawdopodobne, żeby to był pokarm, który dostały ode mnie jako pokarm zimowy. Myślę, że jako pokarm zimowy będzie to, co jest już na tej ramce. Pszczoły nie przesadnio dużo, nie obsiadają całej ramki na czarno. Dobrze jest zimować w taki sposób, żeby jednak było im lekko ciasno o tej porze roku. Widzicie te żółte? To jest pierzga. To jest bardzo potrzebne pszczołom do karmienia kolejnego pokolenia pszczół, które się będzie rodziło dopiero na, na wiosnę. Pszczoły cały czas, no może późną zimą, bo około lutego powinny się zacząć pszczoły nam znowu rozmnażać. Królowa powinna zacząć wte-, zacząć wtedy składać znowu jaja. Robi się małe poruszenie. Jest już trochę lżej. Na tej ramce mamy ze dwa kilogramy. O, proszę bardzo, zobaczcie, to jest jeszcze ostatnie pokolenie pszczół, które się dopiero nam narodzi w tym, w tym ulu. Te pszczoły będą... O, proszę bardzo, królowa. Czy widzicie królową? A spróbujemy ją pokazać. Jest tutaj.
Tak, widać ją? To jest królowa rasy Buckfast. Żółta. Bardzo fajnie. No, zobaczymy jeszcze na jedną, na jedną ramkę, bo to chyba nie ma większego sensu przeglądanie tej rodziny dalej. Myślę, że ilość pszczoły tutaj, która tutaj jest i tak, one tutaj sobie już zalewają. Jak widzicie, to też pięknie widać, jak one przygotowują sobie e, gniazdo. Zobaczcie, to jest mniej więcej środkowa ramka gniazdowa, czyli mamy tę przestrzeń środkową, pustą, albo jeszcze ewentualnie z czerwiem, z niewygryzioną pszczołą. W tej części one później będą zawiązywały kłąb. W całym oczywiście ulu, ale w, w ten sposób. I tutaj u góry, im dalej od środka gniazda, tym większa jest ta przestrzeń, a będą miały na wszystkich ramkach pokarm w taki sposób, żeby, żeby, ten, żeby ta przestrzeń była e, wystarczająco duża do zgromadzenia się właśnie w taki zimowy kłąb, a jednocześnie, żeby wszędzie wokoło miały, miały pokarm. O, to, na tej ramce już widać, że jest zdecydowanie więcej, więcej pokarmu i też czuję to w rękach, bo waga jest rzeczywiście znacznie większa. No dobra, ja myślę, że możemy sobie przyjąć założenie, że przy tej ilości pszczoły, no nie mam pewności, ale doświadczenie będziemy mieli po kolejnym sezonie. No tu nie ma tak aż dużo tej pszczoły faktycznie. Więc można byłoby nawet zaryzykować, że taką rodzinę na sześciu ramkach można byłoby zostawić. Tego pokarmu tutaj, na tych kolejnych ramkach jest wręcz zatrzęsienie. Wręcz zatrzęsienie. Więc można by przełożyć tą na zewnątrz. Myślę, że one bo zasadniczo potrafią sobie same przekładać pokarm. W zależności od tego, jak będą potem się wygryzały młode pszczoły. Ale jak widzicie, to jest świeżo zalany pokarm tym jasnym woskiem od zewnątrz. No dobra, to spróbujemy zrobić tak. Raz, dwa. Tą chyba damy ramkę na zewnątrz. Tutaj też mam bardzo dużo pokarmu, ale już i pierzgi. Damy ją może tutaj, jako trzecia. Ależ ta jest ciężka. Tą spróbujemy dać jako ostatnią. I teraz damy dwie ramki, które były tutaj. A, żeby się...
Ramki z czerwiem. Za duże przerwy między ramkami zdecydowanie. Na zimę ustawiamy gniazdo trochę gęściej, mniejsze przerwy pomiędzy ramkami zostawiamy, żeby im łatwiej było dogrzewać później sobie to gniazdo. Była ramka z czerwiem. To też ją dajemy w środek gniazda. Teraz czy tutaj był czerw, czy tu już tylko pokarm? Tu już tylko pokarm, to możemy to zostawić poza gniazdem. Czyli tę ramkę damy teraz jako osłonową. Zostawimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Myślę, że to w zupełności wystarczy. Teraz damy ocieplenie. Takie same ocieplenie jest z drugiej strony gniazda. Damy ocieplenie, a teraz tutaj pozostawimy te ramki, na których są jeszcze resztki pokarmu. I zostawimy te ramki im na zimę, zgodnie z pewną wskazówką od doświadczonego pszczelarza, który gospodaruje na setkach uli i w ten sposób właśnie zimuje. Zostawia ramki puste a w rodzinie. Teraz przykryjemy je powałką. Pszczoły, może je zrzucę, żeby nam nie przeszkadzały, żeby ich nie pognieść. Dobra. Zdejmujemy folię. Otwór w tej powałce zostawiamy po to, żeby móc sobie później zajrzeć w ciągu zimy, w razie potrzeby, zobaczyć, co tam u naszych pszczółek. Wtedy nie zmuszając ich, a może tak zrobimy, będzie łatwiej, będzie lepiej widać, nie, zmus- nie, nie niepokojąc ich, możemy sobie zajrzeć na chwilę i zobaczyć, czy u nich wszystko w porządku. Faktem jest, że gdyby cokolwiek było nie w porządku, to za wiele już w okresie zimowym zrobić tak czy inaczej nie możemy. Ale możemy ewentualnie wczesną wiosną podać im pokarm, a gdyby im tego pokarmu brakowało. No tak, w zasadzie w tej chwili pozostaje nam jeszcze tylko W listopadzie albo w grudniu, po pierwszych przymrozkach, przeleczyć je ostatecznie, jak się wygryzie już cały czerw. Przeleczymy je roztworem kwasu szczawiowego, czyli polejemy na te wszystkie uliczki z pszczółkami w gnieździe kwas i w ten sposób będziemy je leczyć z kwasu, z warozy.